Dzień Świętego Mikołaja. Zagadki dla dzieci. Miesiąc, w którym obchodzimy Dzień Świętego Mikołaja.
Grudzień.
Dobra odpowiedź. G, R, U, D, I, E, N. Grudzień. 6 grudnia to Dzień Świętego
Mikołaja.
Dobra odpowiedź. M, I, K, O, Ł, A, J, A. Mikołaja. Święty Mikołaj jeździ
Saniami.
Dobra odpowiedź. S, A, N, I, A, M, I. Saniami. Sanie Świętego Mikołaja ciągną
Renifery.
Dobra odpowiedź. R, E, N, I, F, E, R, Y. Renifery. Co piszą dzieci do Świętego Mikołaja?
Listy.
Dobra odpowiedź. L, I, S, T, Y. Listy. Czerwona. Nosi ją Święty Mikołaj.
Czapka.
Dobra odpowiedź. Cz, A, P, K, A. Czapka. Święty Mikołaj nosi w nim prezenty.
Worek.
Dobra odpowiedź. W, O, R, E, K. Worek. Co roznosi dzieciom Święty Mikołaj?
Prezenty.
Dobra odpowiedź. P, R, E, Z, E, N, T, Y. Prezenty. Przez co wchodzi Święty Mikołaj do domu?
Komin.
Dobra odpowiedź. K, O, M, I, N. Komin. Pomocnicy Świętego Mikołaja.
Elfy.
Dobra odpowiedź.
E, L, F, Y. Elfy. Jeżeli chcesz oglądać podobne filmy, subskrybuj.